Tysięcy na remont boiska sportowego w Rzeszotarach, a 30 tysięcy na wymianę lamp na energooszczędne, które wejdzie i taki poddam pod, można teraz, panie przewodniczący, pod głosowanie.
Panie Bogdanie, powiem panu tak. Gdyby na tej sali było tylko lobby sportowe, to pewnie taki wniosek by nawet nie wymagał dyskusji, bo wszyscy byliby za. Natomiast ja już to panu kiedyś powiedziałem. Potrzeby i oczekiwania różnych grup społecznych i poszczególnych mieszkańców są różne. To nie jest tak, że wszyscy chcą sport, są osoby, które są przeciwne sportowi. Nie wszyscy chcą polityki historycznej, czy muzeów, czy nawiązania do tradycji, ale mnóstwo osób też ma takie oczekiwania. Są osoby, które nie jeżdżą samochodami i na przykład uważają, że remonty dróg są niepotrzebne, bo po co ludzie jeżdżą samochodami. Różne potrzeby i oczekiwania są w skali naszej gminy. Stąd my wykazujemy pewien kompromis między potrzebami i oczekiwaniami. Stąd Państwo macie również wpływ na to, jakie zadania są realizowane. Pan oczywiście może złożyć taki wniosek, natomiast muszę Panu powiedzieć, że te projekty, które dotyczą Rzeszotar, one nie znalazły się tak ad hoc, pisaliśmy sobie cokolwiek. To są rzeczy, które radni wybrani przez mieszkańców Rzeszotar zgłaszali jako potrzeby, które są istotne i w takich proporcjach oni te potrzeby również widzieli. To znaczy na pewno woleliby środki mieć większe, ale mówię, zamykamy się w tych kwotach, które jesteśmy w stanie wydatkować. I jak pan składa taki wniosek, oczywiście jest prawo do składania tego wniosku, jeżeli państwo go przegłosujecie, to będziemy realizować go w takim zakresie, jakim państwo sobie życzycie. To jest oczywiście wola i decyzja Rady Gminy.
Panie burmistrzu, mnie nie chodzi o to, żeby wywracać budżet, co radni mogą, to nie chodzi. Tu jest prosta sprawa. Czy chcemy zrobić ten tu remont, to wycofajmy w ogóle 80 tysięcy i zróbmy. 80 tysięcy nie jest na nic. Róbmy albo róbmy remont porządnie, albo nie róbmy w ogóle. O to chodzi. To panie burmistrzu...
Panie Bogdanie, to jest pana zdanie. Każdy ma prawo do swojego zdania. Oczywiście pan może ten wniosek złożyć. Jeżeli pan przekona większość radnych, to ten wniosek będzie zasadny i będzie przegłosowany. No więc nasza dyskusja w tej chwili nie ma sensu, bo my się nie przekonywujemy.
Dobrze, okej. Okej, to żeby nie drążyć tego tematu, to ja bardzo proszę o przegłosowanie wniosku lub nie, żeby z adaptacji poddasza budynku 70 tysięcy przeznaczyć na remont boiska sportowego, a 30 tysięcy na wymianę lamp na energooszczędne w naszej gminie. Bardzo proszę o głosowanie.
Dziękuję panu radnemu. Szanowni Państwo, słyszeliście, pan radny złożył wniosek o przesunięcie inne rozdysponowanie środków. Jakby pan, panie Bogdanie, powiedział, jak pan jeszcze raz uściślił,
Proszę jeszcze raz to uściślić.
Uściślę tak, mamy przeznaczone 80 tysięcy na remont boiska w Rzeszotarach.
czego zabieramy i co dajemy.
Nie ma ludzkiej możliwości, żeby w miarę realny i w miarę, żeby boisko spełniało wymogi i dało się je utrzymać, żeby za 2 lata po remoncie nie było, zresztą Rzeszotary mają przykład, co zrobiły 3 lata, 5 lat temu czy 7 lat temu, jak to zostało wykonane i jak zostało utrzymane. Żeby zrobić w miarę Remont murawy potrzeba około 150 tysięcy, nie wiem, może 130, może 100, około 150 tysięcy.
Ale to wiemy, no i...
Więc wniosek jest taki, ale aby dołożyć z renowacji, z adaptacji poddasza budynku wielofunkcyjnego 70 tysięcy na remont tej murawy, a 30 tysięcy przeznaczyć na wymianę w gminie na lampy, na energooszczędne.
30 tysięcy lampy, a...
A 70 tysięcy do...
A gdzie jest adaptacja, w którym dziale?
W którym dziale? No nie wiem, w którym dziale. No,
Proszę bardzo, pani radna Zosia ma głos.
mamy w dziale...
Panie Bogdanie, momencik, pani radna prosiła o głos. Proszę bardzo.
Mnie się wydaje, że tu bardzo by się przydał głos państwa z Rzeszotar, dlatego że ja byłam na komisji, słyszałam, jestem przekonana co do tego, co mamy zapisane w budżecie. Pan tu ma inne pomysły i każdy ma do tego prawo. Dotyczy to Rzeszotar. Pan się tu bardzo denerwuje, a państwo...
Ja się nie denerwuję, tylko składam wnioski. No.
Nie, pan nie tylko składa wnioski, tylko pan uzasadnia, bardzo się zajmując Rzeszotarami. No i mnie się to podoba, bo taki powinien radny.
Nie, proszę pani, nie, przepraszam, przerwę pani, nie zajmuję się Rzeszotarami, tylko inwestycjami w gminie, jak powinny wyglądać, jak powinny być pieniądze wydatkowane.
Ale każdy ma prawo do swojego zdania, no i ja dlatego proszę, żeby ktoś z państwa z Rzeszotar zabrał głos, ponieważ no ja na komisji słyszałam zdania, które mnie przekonały.
80, no to nie.
Pan w tej chwili ma inną propozycję. Jakbym się zastanowiła niedługo, to będę mieć trzy następne. I też jakby się czuję do tego uprawniona. Dlatego bardzo proszę, żeby ktoś z państwa się wypowiedział i podtrzymał wersję, albo nie.
Pani Zosiu, ja bym sobie życzył, żeby na remont boiska było 1 000 000 złotych, tak jak na pod stolicę poszło 3,5. To ja bym sobie życzył, żeby był w Rzeszotarach chociaż 1 000 000.
Ja bym tylko, zostało zadane konkretne pytanie. Panie radny, jak pan był radny i gada pan głupoty, zostało 3,5 miliona wydane, to pan chyba albo nie jest kompetentnym radnym, albo nie wie, co mówi. Jeżeli zostało 3,5 miliona wydane, tam było budowany nowy obiekt, potrzeba tylko 150 tysięcy. Nie chcecie tyle, okej. Ja złożyłem wniosek. Uważam, że uważa pan, że 80 wystarczy. Bardzo dobrze, przekonamy się w ciągu roku, czy zostanie ta inwestycja wykonana, czy będą dokładane pieniądze. Ja uważam, proszę to, nie trzeba milion złotych, potrzeba 150 tysięcy.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo. Zamykam dyskusję. Jest formalny wniosek pana Bogdana Kira, radnego z Rochojna. Jeszcze tylko bym prosił, bo ja też nie zrozumiałem. Jest 80 tysięcy na boisko, na renowację boiska i teraz pan proponuje, żeby 30 tysięcy z tych pieniędzy, tak?
Z działu, bo pani tam Zosia mnie zapytała, tam gdzie mamy mieszkaniówkę, z gospodarka mieszkaniowa, Z działu 700 przenieść do sport, gdzie mamy 100 tysięcy złotych, adaptacja poddasza.
Mhm.
O 70 tysięcy przenieść do działu kultura fizyczna i sport na renowację boiska sportowego w Rzeszotarach.
Czyli proponuje pan, żeby nie robić renowacji poddasza za 70 tysięcy, tylko przekazać za 100 tysięcy, tylko przekazać 70 tysięcy na renowację boiska i wtedy mielibyśmy 150 tysięcy na renowację, a 30 tysięcy na lampy, a wtedy
Za 100 tysięcy wypada te zadania.
wypada remont tego pomieszczenia, tak?
Tak, jest
Dziękuję bardzo. Czy wszyscy Państwo radni wiedzą już, bo ja już wiem, o co chodzi Panu radnemu? Rozumiem, że tak. Zatem, Szanowni Państwo, przechodzimy do głosowania wniosku Pana Radnego. Pan Radny proponuje, żeby nie przeznaczać pieniędzy na remont pomieszczenia w Rzeszotarach, tylko podzielić te pieniądze i dać 30 tysięcy na lampy w miejscowości, a pozostałe 70 tysięcy przeznaczyć, dołożyć do remontu boiska. Zatem przechodzimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za wnioskiem pana Bogdana Kira? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Momencik policzymy. 10 osób jest przeciw. Kto się wstrzymał? 3 głosy wstrzymujące się.
Ja mam 14.
Dziękuję bardzo. Nie będę się podniósł, bo siebie chyba nie liczyłem. Raz, dwa, trzy,
Nie 11 przeciw było, tak?
11 było za.
Przeciw, 11 było przeciw, nie 10.
11 było przeciw, 1 był za, 3 wstrzymujące się.
Się wstrzymujący.
Nie policzyłem siebie. Dziękuję panu radnemu, wniosek zostaje odrzucony.
To dziękuję za głosowanie. Znaczy wiedziałem, że tak będzie zagłosowane,
Ale stało się.
ale stało się i bardzo dobrze się stało. Cały rok zweryfikuję, jak to będzie, jak inwestycja będzie prowadzona. Będziemy się... Mam następne pytanie. Mam takie pytanie. Wydatki na wynagrodzenia w dziale gospodarka mieszkaniowa, to na co idą wydatki? 10 tysięcy złotych w dziale 700.
Proszę Państwa, myśmy remontowali strażnicę w Świątnikach Górnych i tam na potrzeby kulturalne, ponieważ gmina była wnioskodawcą i z Urzędu Marszałkowskiego we wniosku składaliśmy jakby zapewnienie, że dwa etaty będą w związku z tą inwestycją zapewnione. Ponieważ minął okres pięcioletni i już za zgodą Urzędu Marszałkowskiego przesuwamy tych ludzi do GOK-u, dwie osoby od nas. Ale 10 tysięcy zostaje, ponieważ jest wypłata 13 pensji, która obciąży, będzie płacona w przyszłym roku, ale jest wypłacona od nas, ponieważ tam dwie panie, które pracują w strażnicy, były zatrudnione u nas. Od nowego roku, od 2014 roku one przechodzą do GOK-u, musiały być przez 5 lat u nas ze względu na to, że taki był wymóg środków unijnych przy finansowaniu tej inwestycji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie radny.
Znaczy, przepraszam bardzo, ja nie zrozumiem, na co idą te 10 tysięcy? Nie wiem, ja nie zrozumiałem, może coś...
Na wypłatę 13 pensji za 2013 rok od stycznia będą w GOK-u, ale 13 pensja wypłacana jest w styczniu. W związku z tym, że byli u nas cały rok, były u nas, w tym dziale u nas będą miały wypłacone 13 pensję, a ich wynagrodzeń już nie będzie w 2014 roku, tylko na dwa etaty 13 pensja i pochodne, czyli ZUS-y od 13 pensji. Słyszałam, czy to jest zrozumiałe.
No tak, zrozumiałe, no. W gospodarce mieszkaniowej, no zrozumiałe. No zrozumiałe. Zrozumiałe, no dokładnie rozumiem. Zostały 13 pensje będą wypłacone, zaksięgowano te kwoty w dziale gospodarka mieszkaniowa. Wszystko rozumiem.
Proszę bardzo.
To mam następne pytania. Ile w dziale 900 gospodarka, bo mamy wydatki administracyjne. Ile jest w dziale gospodarka komunalna, idzie w dziale gospodarka i ochrona środowiska, ile idzie na wypłaty? Ilu ludzi jest z tego opłacanych? Czy jest coś z tego opłacane?
W dziale 900 gospodarka komunalna pan ma gospodarkę śmieciową i wynagrodzenia dotyczą pracowników zatrudnionych związanych z gospodarką odpadami. A ponieważ te wynagrodzenia są ściśle kontrolowane, to znaczy one dochody łączne nie mogą przekroczyć wydatków, w związku z tym one dotyczą śmieci i są w dziale 900.
Znaczy, panie burmistrzu, w dziale śmieci to mamy. Mi chodzi na przykład, dobra, zadam takie pytanie. Utrzymanie czystości chodnik ulic placu 115 tysięcy. Czy z tych pieniędzy idą wynagrodzenia?
Tak.
Tak, oczywiście.
To czemu piszę utrzymanie czystości chodnik placu, a nie piszę wynagrodzenia tyle i tyle?
Ale w dziale 900 jest tam wynagrodzenia łącznie też.
Proszę mi pokazać, gdzie jest te wynagrodzenie.